I to za te kwiaty 25 tysięcy, tak?
Tak, ale za to też po bukiecie na każdym stole będziemy mieć.
Nie no, no jak jeszcze po bukiecie, to się rzeczywiście opłaca. Na czyj ślub my idziemy?
Na Hani, babciu.
Jakiej Hani?
Hani, wnuczki twojej córki Gosi.
A, no to chodźmy, chodźmy, bo o 17 mój turecki film leci.
Oddaj, Brian, na chwilę ten telefon. Oddaj mu, bo będzie ryczał całą mszę.
Jak chcesz, ale zobaczysz, co z niego wyrośnie.
Brianku, a powiedz mama.
iPhone.
Grażynko, czemu się na biało ubrałaś?
Jakie biało?
Byś zostawiła ten kolor dla panny młodej.
No, wiesz co, już naprawdę bez przesady. Przecież to jest kość słoniowa, doprawdy. O Zosia, ja cię pamiętam, taka mała byłaś, ile już masz lat?
15.
O, no to już pannica. Ale uśmiechnij się, ryba. Taka ładna, a taka poważna. Ja dziś bez pary, ale słyszałam, że tu kilku singlów dzisiaj jest.
Ciociu, ale to wszyscy moi koledzy ze studiów.
No i bardzo dobrze, ciocia potrzebuje żywiołowego partnera.